Kochani, witam serdecznie. Czy Putin jest kobietą? <laughs> Nie chodzi o to, że teraz <clears throat> będę się zajmował spiskowymi teoriami, że teraz będę mówił o wojnie, że teraz będę mówił o bestii. Kochani, jednak o tym ostatnim, aby wyjść z tego świata, uważam, czuję, jestem wręcz pewny, że mamy przyjąć świadomość świata, w jakim jesteśmy, że zaistnieliśmy w świecie śmierci, w świecie ciemności. Mamy uprzytomnić to sobie poprzez miłość, poprzez świadomość miłości, a ta świadomość, ta mądrość, ten umysł jest w Twoim sercu, jest w moim sercu. To jest jedno serce, dlatego jest tak potężne, dlatego <laughs> odczujesz, jak bestia, którą tutaj się jawiła w takiej postaci, nie tylko na zewnątrz, ale również w fizycznych ciałach, władała nami. Oprzytomnienie tego jest wyjściem z iluzji, że to nie są ludzie. Gdzie jest człowiek? Ja jestem. Jest to istota, której doświadczam, a której pusta dudka, ciało człowieka, w pełni <clears throat> zawładnięte demonem, w pełni skrojone dla demona, nie jest. <clears throat> Dlaczego te przekorne pytanie? Kochani, już mówiłem o tym, że bestie tego świata, władającego tutaj, jawiącego się jako Bóg, domagającego się ofiar i tego, abyśmy nazywali się jego sługami, abyśmy walili się jak jełopy w piersi i mówili: Panie, Twoja wola, a za chwilę, dosłownie jako <laughs> ten sam jełop, powtarzaliśmy: no tak, ale Bóg dał nam wolną wolę. Kochany, Nikt ci nic nigdy nie dał. Masz w sobie wszystko, masz to oprzytomnieć. O rzeczach, <clears throat> o których mówię, dzielę się moim postrzeganiem, ale ty masz przyjąć swoje widzenie, dlatego twój wzrok też powróci, dlatego powróci twoje zdrowie, które mówiło ci, że jesteś zakłamańcem, że jesteś zakłamaną, że jesteś nieuczciwa, że jesteś złodziejem, złodziejką, że okradasz siebie z miłości i innych, a wciąż myślisz umysłem, jaka to jestem dobra, jaki jestem wspaniały, że ułożę na Kościół. Ale tak powodowałeś, że zasilałeś śmierć męczeńską. My umieraliśmy, a jesteśmy życiem. Tu wspomnę raz jeszcze o obrazie naskalnym <clears throat> z wystawy Fabiusa, którą przed laty widziałem i zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Tam narysowany był na skale kilkumetrowy, wielometrowy wąż. Rysunek miał wiele metrów długości, gdzieś jakieś 5 na 6, 7 metrów. I tam był narysowany wielki wąż, a z tego wychodziły ludziki i symbol plemnika. Wracam do tego obrazu, jaką nasi praprzodkowie przekaz, jaki nam dali. Jesteśmy dziećmi węża. W tym świecie zaistnieliśmy jako dzieci węża, jako jego produkcja. W ostatnim micie podana to jako produkcja Edenu, laboratorium. Czyli demona, który nas zrodził, bardziej można byłoby nazwać matką, a nie ojcem. Po prostu teraz trwała uprawa matriarchatu. O tym mówiłem, demon chciał się przejawić w kolejnej fazie odwrócenia, że teraz to kobieta niszczy mężczyznę. Dlatego <clears throat> jawiła się wielka mateńka, której zadaniem było udupienie mężczyzny. Tak, oddaliśmy <clears throat> demonowi swoje dzieci. Skąd takie doświadczenia? Odebrano mi syna.
Syn i ojciec to jedno, znacie te słowa, dlatego <laughs> mój synek, niespełna trzyletni, wciąż mi to powtarzał. Tatuś, nigdy się nie rozstawajmy, zawsze razem damy radę. Tak, ojciec i syn to ja, to jest jedna miłość. Rozdzielenie tego jest trwaniem tej rzeczywistości. Połączenie nam <clears throat> tego poprzez demoniczne liturgie, że oto jest Bóg i Jezus jest Jego jedynym synem, było tą iluzją, abyśmy tak my utożsamili siebie z męczennikiem, samobójcą, psychopatą, który poszedł na śmierć męczeńską, łudząc się, a ty się bardziej łudziłeś, kupując takie brednie, że oto ktoś pójdzie na mękę i na dodatek ma jeszcze koneksję u swego jedynego ojca, wprawdzie bardziej impotenta, bo ma tylko jednego syna, a za chwilę w iluzji nazywałeś siebie, że też jesteśmy jego bożymi dziećmi. Coż za hipokryzja. I z tego mamy wyjść, oczyścić siebie z demona piekieł, <clears throat> bo demon w tym świecie się tak jawił, jako Putin, jako Hitler, jako Stalin, jako Kim Il-sen i wszystkie inne diabły. Demon stworzył, nie tylko, że się jawił, ten sam demon jawił ci się jako twój kat, jako twój strażnik, jako wręcz twoja ukochana, że to było to samo. Predator jawił się w kobiecie, która przynosiła ci śmierć, której zadaniem było zatrzymać przemianę, nałożyć przemianę fałszywej kobiety, permanentnie wymalowanej, jawiącej się jako jedyna mateńka, której wszyscy mają oddawać majątek, których ona ma ukatrupiać, których ma wskazywać tych, którzy mają odejść, których wykorzystując naszą moc, naszych serc, aby ich selekcjonować, eksterminować, doprowadzać do właśnie selekcji negatywnej.
Demon stworzył tutaj tak zwane plemię wybrane. Czym ono jest? To dzieci szatana. To dosłownie dzieci ciemności, które dosłownie zasiadły pośród nas, przeniknęły nasze kręgi, rozpłynęły się w diasporze, aby potem pojawić się jako jedno plemię kontrolujące. Znowuż mówię, nie jestem po to, aby mówić o teoriach spiskowych, ale jednak uznałem za pomocne wspomnienie tutaj o Chazarach. Proszę zadaj sobie te pytanie. Czy Putin jest Chazarem? Jaka przychodzi ci odpowiedź? Jest rzeczą jasną, że eksterminuje swój świat, że eksterminuje nasz świat, że eksterminuje <laughs> prawdziwą Ruś, że ją oczyszcza dla chazarskiej chciwości, dla chazarskiej zachłanności, dla zajęcia ziemi. Zobacz, jak się rozwścieczył krwawy karzeł, którym jawi się tu w doświadczeniu jako superpatriota, ale <clears throat> zagrzewa do walki, do wyniszczenia. Dostaje tyle naboi, tyle czołgów, aby wojna trwała, aby trwała eksterminacja z obu stron. Jest to tak nasycane. W końcu drugiej wojny ZSSR miał jeszcze 26 milionów ludzi gotowych na rzeź. Tym są wojny. Dosłownie karmieniem bestii, żniwami. Zadaj sobie pytanie, <clears throat> czy Hitler był Chazarem? Był synem Żydówki. <clears throat> Chodziło o wyniszczenie prawdziwych Żydów, a przejęciem tego plemienia przez <clears throat> nację śmierci, nację szatana. Zadaj sobie pytanie, czy Stalin był Chazarem? <clears throat> Zadaj sobie pytanie, czy królowa angielska to Chazar?
<clears throat> A zrozumiesz pojęcie władzy absolutnej na ziemi, którą ciemność poprzez Billa Gatesa, poprzez Rockefellerów była nam nakładana, w której byliśmy eksterminowani. Ja z tego wychodzę, ja się oczyszczam, jednak zobaczenie tego jest milowym krokiem wyjścia z niewoli, którą nareszcie dostrzegam. Niewolnik doskonały był taki, który ignorował, który nie chciał słyszeć, który blokował swoją świadomość na takie informacje. Często rozmawiając z ludźmi, kiedy komuś powiedziałem proste zdanie, za chwilę go spytałem natychmiast, <clears throat> czy słyszałeś, co powiedziałem? Odpowiadał nie, bo tak to poczułem, że nie słyszał tego, co mówię. Mamy to dosłownie zablokowane. Byliśmy stworzeni jako superniewolnik, który pewne opcje ma wyłączone, który ma zblokowane DNA. Niedawno usłyszałem <clears throat> o program o wynalazcach i tam było wspomniane, że człowiek, mężczyzna, wynalazł urządzenie, które odblokowało nasze DNA. On zniknął wraz z tym wynalazkiem. Kochani, dla mnie to proste. Czyli można. Jeśli można to uczynić urządzeniem, to tym samym nasze DNA możemy odblokować sercem. Możemy oczyścić sercem nasze komórki z programów starzenia. Tak zmierzano do tego, aby obniżać naszą świadomość, abyśmy byli otwarci, zgadzali się na dalsze eksperymenty i nam ostrzykiwano nasze ciało emulgatorami, w których to miano doprowadzić do tego poprzez maszty śmierci, abyśmy nie wrócili do domu. Raz jeszcze wspominam o gołębiach, które teraz jako pocztowe nie potrafią wrócić do domu. Tak wielkie trwają zagubienia, obłęd, znikają pszczoły. Czy na człowieka to ma wpływ?
Kochani, tak zwany jełop popijający napoje energetyczne, popijający kole, jedzący mięso, jakoby tego nie czuje, jakoby ma się dobrze. Bo tak trwała hodowla, żeby <clears throat> nas zintensyfikować, demony się rozrastały i potrzebowały coraz więcej żarcia. A my w pogardzie tych światów tym się jawiliśmy. Tak, masz sobie uprzytomnić, że to ja jestem źródłem. Znika we mnie to wszystko, co miłością nie było, bo prawdziwie, autentycznie kocham ciemność, kocham jako doświadczenie, a znika uniżenie i wielbienie, znika postawienie chociażby w partnerstwie kobiety ponad siebie, że to ona jest boginią, a ja jestem grzeszny. Już się nie obwiniam. Miałem poznać wszystkie doświadczenia, bo tak jestem pełny. Tak nie potępiam nikogo, a kocham ciemność, dlatego już wiem, że ona nie istnieje. Kocham <laughs> prawdziwie świat śmierci, świat Holokaustu, świat <laughs> zarządzany przez chazarskie wężowe plemię. Dlatego obnażam prawdę o tej maskaradzie, o rodzaju swoistego mistrzostwa, <clears throat> w którym ta nacja przejmowała ludzi nie tylko w sposób duchowy, poprzez tak zwane byty, demony, ale dosłownie przygotowywała ich długoplanowo. Wiesz doskonale z historii, że <clears throat> około X wieku Chazarzy z dzisiejszej Ukrainy rozpieszli się, uciekli przed Moskalami. Zemsta trwała. Wiesz, że Lenin był chazarskiego pochodzenia. Wiesz, że Lenin był wysłany tam z pociągiem złota i 3000 agentów. Był nawet Murzyn, który miał rodowód z kołchozu. I tak trwała czystka, tak trwało niszczenie Rosji jako ostoi prawdy, jako ostoi słowiańszczyzny, jako ostoi nacji rasy białej, dosłownie rasy bogów, która stała się na tym etapie wielkim zagrożeniem w hodowli Dlatego podsuwane rozpasanie seksualne w takich krajach jak Francja, Holandia, Belgia, Anglia powodowało, że te kraje znikały, robiły się kolorowe. Wprowadzano rasy, które podatne są na manipulacje. Przyjrzyj się fanatyzmowi innych tak zwanych sekt. No, dyskutowałbym tu, bo jednak procentowo to jednak katolików najwięcej siedziało w więzieniach. Nasz fanatyzm, nasz ortodoks naszego plemienia, w którym ta sekta zdominowała umysły ludzi, była również wielka. Zobaczenie tego sercem jest uwolnieniem, jest ubezwłasnowolnieniem tych bytów, bo już <laughs> się z nimi nie łączysz, już nie zasilasz wojny, już nie zasilasz nienawiści, już nie czujesz strachu, dlatego te byty znikają. Te byty znikają dosłownie z ciał ludzi i znika rasa panów, znika rasa plemienia żmijowego, <laughs> które tutaj nam postawiono. Kocham Cię.